Ignacy spojrzał w górę i zobaczył nad sobą całe stado raniuszków. Na jego czele fruwał raniuszek, który wydawał się znacznie większy niż pozostałe. Słyszeliście? Duży raniuszek podniósł głos i ku zdziwieniu Ignacego wcale nie rymem. Iga znowu udaje poetkę. No już, Iga, zrymuj coś. Pozostałe raniuszki podekscytowane krążyły nad głowami Ignacego i Igi i śmiały się w głos. Iga popatrzyła na raniuszki, nastroszyła piórka i wykrzyczała co sił w płucach. To nie wasza wcale sprawa, gdy ktoś rymem się wysławia. Ha, ha, ha! Rozległ się śmiech. A do tego zobaczcie, z kim się przyjaźni. Z jakimś słodkim jeżykiem z jabłkiem na plecach. Jeden z raniuszków zaczął pikować, zatrzymał się nad Ignacym, złapał go za szelki i strzelił nimi z całej siły. Ała! To bolało! Krzyknął Ignacy i zwinął się w kolczastą kulkę. Zostawcie go! Krzyknęła Iga. I uważajcie, on się przyjaźni z misiem Bernardem. Z Bernardem, tak? Z tym wielkim, fałszującym miśkiem? No dobrze, w takim razie zatkamy mu uszy, żeby nie musiał już słuchać wycia swojego kumpla. Wszystkie raniuszki zleciały się i zaczęły zasypywać Ignacego liśćmi i ściółką. Guciu! Iga krzyknęła do największego z raniuszków. Powiedz im w tej chwili, by go szybko zostawili. Największy z raniuszków, zwany Gustawem, podleciał do Igi. Jeśli zależy ci na przyjacielu, w tej chwili przestaniesz rymować i wrócisz do stada, jak przystało porządnemu raniuszkowi. Idze łzy napłynęły do oczu. Ale ja lubię rymować. Moja mama mnie tego uczyła, powiedziała łamiącym się głosem. Ale teraz żyjesz z nami, odpowiedział twardo Gustaw. I masz żyć tak, jak inne raniuszki. To jak będzie? Iga spojrzała na Gustawa, a po chwili na Ignacego, którego kolce powoli przestawało być widać spod kupy liści i ściółki. Spuściła wzrok i powiedziała cicho. Dobrze, tylko już przestańcie. Gustaw zaświergotał i wszystkie raniuszki wzbiły się w powietrze. Iga rzuciła jeszcze okiem na jabłko wystające z kupy liści i płacząc odleciała razem z całym stadem.